A co ty tu robisz?
Dzień dobry. Przyszedłem do ciebie, abyśmy nie zerwali i wznowili swoje dotychczasowe związki.
Ale nie ma takiej opcji. Już żeśmy chyba to już sobie żeśmy wyjaśnili.
Dzień dobry, a panu się coś nie pomyliło?
No, wobec tego przepraszam. Do widzenia.
Do widzenia.
I co, wyszło dobrze?
Z emocjami, wyraziste wszystko.
No to dawaj.
Ale zanim, zanim,
Dawaj, dawaj!
Nie, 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 nie.
zanim pan odejdzie, za, zanim
Dlaczego mnie niepokoisz? No coś wiesz.
Aha, głośniej, tak?
Głośno.
kończymy scenę w tym momencie, ale pan nie może jeszcze odchodzić, dobra?
Tak, bo musimy jeszcze pana nagrać.
No dobra.
My skończymy, jak pan tu będzie stał i ona już, pani już wszystko
To, to od
To, to,
powie.
czego zaczynamy?
Od pukania.
to on, on puka, ja wychodzę i co mówię?
No.
Czego?
Czego?
Nie no, mówisz, no co tu robisz?
Co tu robisz?
Dlaczego mnie niepokoisz, nie?
Dlaczego mnie
No i
Może, nie,
niepokoisz?
mówi, i on wtedy
może pani
Nasze...
tym ładnym tekstem, że chciałby no,
wrócić coś.
A ja co?
wrócić, no, że przeprosić cię.
Nie ma takiej opcji.
Że nie ma tak, o, nie ma takiej opcji.
Proszę, mam.
Spadaj.
I na nie ma takiej opcji może Jacob wyjść.
Nawet nie pokazujesz,
Jacob
Proszę?
tylko, tylko on...
wyjść na nie ma takiej opcji.
Nie ma takiej opcji.
I wtedy kolega wyjdzie z, za
No,
Aha.
panią.
no. I co pan tu robi, nie?
Dobra.
Co pan tu robi?
O, perfekt.
No.
I tak trochę na bok.
Pomylił się pan?
Tak, no.
No to co?
No to dalej.
Stukamy?
Dobra.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden, akcja.